Jeśli byliście w Hiszpanii, mogliście mieć czasem wrażenie, że Hiszpanie nieco seplenią. I to wrażenie mogliście mieć nie bez kozery, bo istotnie w języku hiszpańskim jest dźwięk, który bardzo przypomina nasze seplenienie, mianowicie dźwięk TH. O tym, jak ten dźwięk wymówić poprawnie i gdzie się go wymawia, o tym dowiemy się w dzisiejszym odcinku. Witam Ciebie na jednym z najbardziej pomocnych w nauce języka kanałów. Jestem siedmiojęzycznym poliglotą, a tutaj dzielę się wiedzą, dzięki której nowych języków uczę się w miesiące i dzięki której osoby, które nie wierzyły, że mogą nauczyć się języka, dzisiaj mówią w językach obcych, podróżują, pracują i rozwijają się międzynarodowo. Nowe nagrania pojawiają się od 2 do 7 razy w tygodniu, dlatego jeśli chcesz być na bieżąco, kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek, który znajduje się obok tego przycisku. Ponieważ hiszpański jest jednym z najbardziej rozpowszechnionych języków, w zależności od regionu świata wymawiamy słowa nieco inaczej. My tutaj jednak skupimy się na modelowej wymowie hiszpańskiego z Hiszpanii czyli na wymowie, jaką mamy w Kastejanu. Bo tak ten język się nazywa, pochodzący tak swoją drogą z Kastylii. I w tej wymowie yy, mamy dźwięk th. Dźwięk th możemy wymówić stosunkowo łatwo, bo najpierw yy, musimy powiedzieć tata, a teraz powiedz tata z językiem między zębami. Tata. I to jest właśnie dźwięk, który często słyszymy jako seplenienie w Hiszpanii, i który możesz usłyszeć wtedy, kiedy mamy literki C-C, które wymawiamy jako se-ci, a także kiedy mamy literki za zo zu, które wymawiamy sa so zu. Usłyszysz to w takich słowach jak na przykład gracias, albo cielo, albo cerebro, lub zanaoria lub sumo. I jest to coś bardzo charakterystycznego właśnie dla tego modelowego hiszpańskiego z Hiszpanii. Natomiast w Hispanoameryce ameryce ten dźwięk bardzo często wymawia się po prostu jako sy. Co spowodowane jest tym, że ludzie z całego świata często przypływali do Ameryki i uczyli się hiszpańskiego, a w rezultacie upraszczali sobie nieco ten język. Dlatego tam powiemy gracias, albo cielo, sumo, cerebro. W zależności od tego, w jakim akcencie chcesz mówić, możesz wymawiać ten dźwięk właśnie jako sy lub jako ty, z językiem między zębami. Te zbitki literek, czyli ceci oraz ZAZOZ wymawia się z literką sy również w dwóch regionach Hiszpanii, czyli w Andaluzji i na Wyspach Kanaryjskich. W związku z tym, w zależności od tego, jak chcesz, żeby Twój hiszpański brzmiał, e, możesz wymawiać te dźwięki na dwa różne sposoby, przy czym jeżeli chcesz mówić hiszpańskim z Hiszpanii, polecałbym Ci zdecydowanie wymawianie tego dźwięku jako z językiem między zębami. Jak trochę popraktykujesz, stanie się to dla ciebie proste, bo to kwestia jest tylko wzmocnienia sobie nieco mięśni twarzy, żeby to móc wymawiać. Natomiast jeżeli interesuje ciebie bardziej hiszpański z Ameryki Południowej lub Środkowej, wtedy po prostu wymawiaj ten dźwięk jako sy, bo wtedy zachowasz znowu spójność wymowy. Mam nadzieję, że to nagranie było dla ciebie pomocne. Jeśli masz jakieś doświadczenia lub pytania związane z nauką języka hiszpańskiego lub innych języków, zostaw mi to w komentarzach, bo wasze komentarze są dla mnie najlepszą inspiracją do tego, żeby robić kolejne pomocne nagrania na temat nauki języków. Raz w tygodniu losujemy koszulkę z jakimś ciekawym, inspirującym lub zabawnym cytatem dla osoby, która napisała najciekawszy komentarz. Natomiast jeśli interesuje Ciebie szybka nauka języków, zapraszam Ciebie na mój blog kodpoligloty.pl, bo tam po zasubskrybowaniu zaczniesz dostawać ode mnie bezpośrednio na mail moje najlepsze wskazówki dotyczące nauki języków w miesiące. Dziękuję Ci serdecznie za obejrzenie tego wideo, pozdrawiam i do zobaczenia.